Pobudka Wedrussów. Witajcie, moi drodzy słuchacze i ci, którzy praktykują te rzeczy, o których mówię. I wiem, że jest nas więcej i wiem <laughs> z waszych maili, że udaje wam się to, że udaje wam się to i tak się zastanawiamy wspólnie razem, jak, jak to zrobić, żeby inni ludzie, którzy nie mają kompletnie wiary w siebie i wiary w te rzeczy, żeby im się udawało, prawda? Będę o tym mówić cały czas. Dla mnie jest to najważniejszy temat. Temat naszej własnej mocy, którą mamy w sobie. Najlepiej chyba mówić o sprawdzonych i zaistniałych sytuacjach, które miały w życiu miejsce. A takie miały, miały, oj miały. I dzisiaj nawet o godzinie koło trzynastej zadzwoniła do mnie Aleksandra i, i opowiedziała pewną sytuację. Aleksandra, wiem, że będziesz słuchać tej audycji, ale chcę się podzielić z ludźmi, żeby oni też mieli wiedzę, jak to działa. To jest temat głęboki, bo dotyka naszych bliskich, więc nie padną nazwiska, nie padną imionka, nie będzie żadnych peseli ani innych niewolniczych numerów. Wyobraźcie sobie, że od wielu miesięcy pracujemy nad pewną rzeczą. Pewien człowiek, który nie jest świadomy, jak pracuje myśl, a zawierzył swoje życie innym siłom. Twierdzi, że jest prochem, że jest niewartym niczym prochem, a niczego prochem. Ten człowiek dowiedział się od lekarza, że musi poddać się operacji na serce, bo ma jakiś ubytek, ubytek w pracy tego serduszka. I sytuacja jest bardzo, bardzo powtarzalna i naprawdę to, co się dzieje, to jest kopiuj wklej w to, co u was się dzieje. Ten człowiek idzie do lekarza. Lekarz mówi mu o pewnych Zalecanych, zalecanych, wiecie przez kogo? Przez um, tych wszystkich ludzi, którzy, w których szyldzie, w herbie jest wąż. O właśnie o, ty, o tych ludziach mówimy. Ci ludzie mówią, wiesz, wyszło nam w badaniach, że ty powinieneś mieć operację, bo bez tej operacji będzie ci ciężko żyć. Po czym taki człowiek, słysząc od kogoś, kto karze lekami, tak zwanych lekarzy, no dostaje taką informację i no i co ma z nią zrobić? Dzieli się, dzieli się z rodziną, dzieli się z rodziną, z dziećmi, z córką, z bratem córki, z synem. No, z racji tego, że córki zawsze bardziej przejmują się zdrowiem i życiem rodziców, a synowie jakoś tak później reflektują, no to córka decyduje się na przeprowadzenie tej całej hucpy na życiu człowieka. Oczywiście w dobrej wierze, nie mówię, że w złej, <laughs> w dobrej. I otóż ta córka, dostając taką informację, mówi tak: ojcze, ale wiesz, to jest bardzo ważne dla ciebie. Bez tego możesz nie przeżyć. Nie będziesz z nami już więcej, a nam bardzo, ale to bardzo zależy na tym, żebyś żył. Jaki jest background tak zwany, czyli wszystko, co jest obok tej sytuacji. Pomyślmy sobie, że życie jest wpisane w pewien większy obszar. Oprócz, oprócz właśnie e, życia, zdrowia, dzieci, mamy jeszcze bardzo dużo, oprócz, oprócz tego mamy bardzo dużo dookoła siebie. Mamy tego otóż pacjenta przyszłego, który ma się poddać operacji, który ma mieszkanie, mieszkanie, które dziedziczą dzieci. Dzieci. Dzieci dziedziczą to mieszkanie po połowie. Pacjent ten pożegnał niedawno swoją połówkę. Kobietę, która była w połowie właścicielką mieszkania, więc dzieci już odziedziczyły połowę z połowy tego mieszkania, bo drugą połowę odziedziczył oczywiście. Ale nie będę wchodzić tu w szczegóły. Dobra, nieważne. W każdym razie pytanie, czy Troska tej córki jest podyktowana naprawdę zdrowiem ojca, czy być może troską o swoje przetrwanie w przyszłości. Zobaczcie, jak nas ten wszechświat urządził. Sprawił, że teraz bardziej niż kiedykolwiek pieniądze mają wartość. Bardziej niż kiedykolwiek wszyscy się cenią. Wszystko zostało podniesione do maksymalnych cen. Żeby przeżyć, musisz naprawdę <laughs> zarabiać no, krocie. To jest jakaś niesamowita historia. Ale wracając do tej historii tego pacjenta. Dzwoni do mnie Aleksandra, której bliski jest Andrzej, i mówi o wszystkich aspektach jego życia i o tym, jak bardzo boi się tej operacji, zabiegu, jak zwał, tak zwał. I co, co się dzieje? Co się dzieje w umysłach ludzi? Jeżeli ktoś powie, że idzie na operację, to w, w umysłach ludzi zradza się pewien aspekt niedobrego. Aha, operacja to jest ostateczność, tak jak ekstrakcja zęba, wyrwanie zupełne. W dzisiejszych czasach jest dużo zabiegów, które no, nazywają się operacjami. Ale nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby, gdyby nie okazało się, że akurat Andrzej nie wymaga operacji, a środowisko medyczne obniżyło tak bardzo poprzeczkę do usadowienia pacjenta na stole, że aż zakwalifikował się ten ów <clears throat> pacjent. I ten pacjent żyje kilka miesięcy z takim przekonaniem, że idzie na tą operację, że nie wie, czy wróci z tej operacji, że być może jest to jego koniec, koniec albo nie wie co. Sama nie wiem, co jest lepsze myśleć, czy nie wiesz, co cię spotka, czy wiesz, co cię spotka.
Mało tego, pacjent kompletnie nie jest świadom tego wyznania, co wyznawał w kościele. Tam przecież jest wprost powiedziane, że wierzę w życie wieczne. Bardzo dużo katolików nie wierzy w życie wieczne. Wkłada to między bajki, klepie to w ogóle. Tak jakby mieli to wyklepać tylko dlatego, że są właśnie w kościele. No i właśnie ten pacjent poddaje się. Ustalają datę przyjazdu córki, która zawozi do, zawozi go do szpitala. Przygotowany na wszystko, spakowany po zęby, duża torba, jest tam wszystko. Z nadzieją, że wyjdzie z tego, bądź może z tego nie wyjść, ale wiecie, jak to jest, nie myśl o różowym słoniu. Ktoś, ktoś by ci powiedział, nie myśl o różowym słoniu. I co robisz? Nie myślę o różowym słoniu. No, no dobra, jak ten różowy słoń wygląda, żebym sobie pomyślał, żebym o nim nie myślał, tak? Nie myśl. Po prostu to, to jest właśnie ten błąd w Matrixie. Błąd w Matrixie polega na tym, że my myślimy o tym, o czym kompletnie nie możemy pomyśleć, nie powinniśmy myśleć. I właśnie ta sytuacja jest w głowie pacjenta. On jest przygotowany na tę operację i właściwie pogodzony z tą operacją. Wszyscy wokół, córka, syn, znajomi wiedzą, że idzie na operację. Po czym okazuje się, że operacji nie będzie. Wiecie dlaczego? Bo jest grupa osób, która pomyślała o tym, że jego siedem procent ubytku gdzieś tam w pracy, serduchu, to nie, kompletnie się nie nadaje do tego, żeby była operacja. W związku z czym myśli nasze mocno wysyłane ku górze i wyobrażamy sobie, to wygląda w ten sposób, że wyobrażamy sobie tego pacjenta uśmiechniętego, z kolorami na twarzy, zadowolonego, który nie poddaje się żadnej operacji, żadnemu zabiegowi, ponieważ każda ingerencja w nasze ciało osłabia nasze ciało. To tak jakby przebić się przez te powłoki, wszystkie powłoki, które mamy. Oczywiście są ci, którzy będą dementować, że mamy astral, nie mamy tego astralu, że astral to jest zły, że powłoki astralne. Kurczę, ludzie, nie czepiajcie się tych słów, tu nie chodzi o słowa. Oni nas skłócili z tymi słowami. Oni nas specjalnie wystawili do tego, żebyśmy się kłócili o słowa. <laughs> Nie widzicie tego?
Nie widzicie? Oni nas chce, chcieli wszyscy skłócić ze sobą. Chcieli nas skłócić, bo ta wygląda lepiej, bo ta mówi to, tamto, a to nie jest tak, a, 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 a tamten to chce zarabiać pieniądze, a nie jest tak. A w ogóle to zamknijcie sprawę pieniędzy i wyglądu. Zamknijcie to wszystko, oddalcie i pomyślcie, pomyślcie. Po prostu potrzebujemy ciszy, spokoju i wglądu w nasze serca, a potem możemy kreować. Każde serce, które jest na poziomie odpowiedniej wibracji, może kreować niezliczoną ilość przypadków, które się zdarzą. I w tych niespokojnych czasach, które teraz są, mam dla Was bardzo dobrą myśl. Wystarczy, że będziemy razem kreować poprzez ten internet. Ja Wam nic nie powiem złego o Izraelu, nic nie powiem o tak zwanej wojnie, nic nie powiem nic, tylko powiem, co wyobraźcie sobie w danym momencie. Kiedy wy wyobrazicie sobie w danym momencie i będziecie jednolici z tą myślą, zobaczycie cuda. Chyba najłatwiej przekazać człowiekowi, który myśli o życiu tutaj, tu i teraz, o życiu ówczesnym i doczesnym, prostą maksymę, proste słowa. Nie myśl o życiu tu i teraz wyłącznie. Myśl o czymś, co jest uniwersalne. Przestrzel tę strzelnicę tu, na ziemi i celuj dalej swoimi marzeniami. Celuj marzeniami, które są ograniczone tutaj na ziemi poprzez ustawy, poprzez religię, poprzez niemożliwe. Wszystko to ogranicza ciebie. A ty bądź mądry i wiedz, że masz niesamowite zdolności i moc w sobie, które ujawnią się w momencie, kiedy nikt niczego nie będzie od ciebie wymagał, ani żądał, ani ograniczał. Wtedy zobaczysz, jaką masz moc. To właśnie wtedy zobaczysz.
Jak bardzo chciałabym wam przekazać tę prostą maksymę i, i rzecz. Właściwie coś, co jest, istnieje, bo to istnieje. Tylko trzeba to umieć rozpakować jak cukierek. Wiesz, że tam jest, ale jest opakowane. Jak zachęcić was do tego, żebyście rozpakowali ten cukierek. Żebyście sami na własnych komórkach, doświadczeniach, doznaniach odczuli właśnie to. Wszelkie dostępne metody uspokajania jaźni są dobre na chwilę. Medytacje i tak dalej. A tu nie chodzi o, o uspokajanie siebie właśnie. Tu chodzi o kreację, o bycie aktywnym, o myślenie. Dlatego tak bardzo globaliści ukochali sobie medytację, żeby was wszystkich wpędzić w stan bezwładny. A ten stan bezwładny, czyli ten stan fajny, który się pojawia oczywiście po medytacjach, jest błogi. Ale dlaczego on jest błogi? Myśleliście kiedyś, dlaczego jest błogi? Bo jest spełniony. Bo spełniliście coś, co chcieliście i wam wyszło. I tutaj jest ten pies pogrzebany. Bo nie chodzi o to, żeby leżeć i myśleć i się cieszyć z tego, że wam wyszło i myśleć tak, jak oni chcą, żeby myśleć. Czyli jest medytacja, która prowadzi was do pewnych przemyśleń według pewnego schematu. Nie. Medytacja polega na tym, że wy sobie podczas medytac- medytacji właśnie własnej przyspieszacie myśli. I to jest praktyczna i właściwa medytacja. Jest owszem, owszem taki odpoczynek bardzo, bardzo ważny, czyli trzeba się położyć, trzeba się trochę rozciągnąć, ale podczas nawet aktywnego, aktywnego ruchu można myśleć. Nie, nie trzeba. Nie trzeba zastajać siebie. I tutaj część osób może się ze mną nie zgodzić. Ja to rozumiem. Działajcie tak, jak uważacie, bo jesteście w różnych etapach waszego rozwoju. Ale uwierzcie mi, jeżeli są osoby, które zrozumiały chociaż troszeczkę z tego, co powiedziałam, niech zaczną myśleć i przyspieszać myśli i wtedy będą mieli odpowiedzi.
A teraz kolejna część i interpretacja tego, co się stało z pacjentem. Wyobraźcie sobie, że pacjent został odesłany do domu, bo nie było takiej potrzeby ingerencji, ani operacyjnej, ani zabiegowej na jego sercu. Cały strach, który wykreował przed tym zabiegiem, sparaliżował go na tyle, że nie był w stanie myśleć, nie był w stanie funkcjonować normalnie, jak każdy człowiek z odpowiednią energią mocy. Ale to, co się stało, na tyle go poruszyło i było dla niego cudem. Dlatego cuda się zdarzają, kochani. Cuda to są właśnie te bąbelki w naszej świadomości i naszym życiu, które nagle pojawiają się, takie kolorowe, nadymane i pokazują nam, że są wśród nas ludzie, którzy potrafią zmienić rzeczywistość. I ta rzeczywistość będzie zmieniona. I to, co mówią główny, mówią główne nurty ścieków i to, o czym tak, na czym tak bardzo dużo zarabia w tej chwili youtuberów, to właśnie jest przekazywanie wam tych ścieków. Ja bym chciała wam powiedzieć, że to wszystko jest na nic, bo jeżeli nasze umysły połączą się razem w siłę, mocy, będziemy mieli jeden punkt widzenia zmiany tego, co już zostało zaplanowane, bo to zostało zaplanowane również przez siłę mocy umysłów, ale wystarczy tylko troje do zmiany, tylko troje. A jeżeli będzie nas o wiele więcej myślących w tym kierunku, żeby zmienić to, co się dzieje i będzie to na czas, to bardzo dużo się, się nam zmieni i sami zobaczycie to i będziecie sami z siebie dumni. <laughs> Dlatego zachęcam Was do tego, aby wchodzić na mój kanał, posłuchać sobie. Tylko tyle mam i aż tyle Wam mam do powiedzenia. Kanał nie jest monetyzowany, nie będzie nam przerywać nikt tutaj wywodów naszych, ani skupienia się. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę i czuje, że potrzebuje wesprzeć mój kanał, to zachęcam, będzie, będzie w komentarzu odpowiedni link. Kochani, namaste. Boskość we mnie skłania się ku boskości w tobie. Słuchajcie znaków i słuchajcie siebie. Jesteście kreatorami dzisiejszego świata. Globaliści boją się, żebyście odkryli tę wielką moc w was, bo jak oni się dowiedzą, że jest rzesza ludzi, którzy, którzy, które wiedzą o swojej mocy i działają w tym samym kierunku, to oni są pozamiatani, kochani. Do usłyszenia jutro. Namaste.